Ile zarabia Beata Klimek? Wynagrodzenie prezydent Ostrowa Wielkopolskiego ustanowili na listopadowej sesji radni tego miasta. Nie obyło się bez dyskusji. Ile zarabia Beata Klimek? Takim pytaniem, a zwłaszcza odpowiedzą na nie żyły w ostatnim czasie ostrowskie media. Nic dziwnego, nowo wyłoniona Rada Miejska w jednej z pierwszych swoich uchwał ustala właśnie wynagrodzenie prezydenta. To standardowa procedura, którą przechodzą wszystkie samorządy po październikowych wyborach. Ile zarabia Beata Klimek? Już wiadomo, w Ostrowie Wielkopolskim, 69-tysięcznym mieście, prezydentem jest Beata Klimek. Mieszkańcy wybrali ją w tym roku na drugą kadencję. Na pierwszej sesji nowej rady radni musieli ustalić jej wynagrodzenie. Sprawa wzbudziła kontrowersje z kilku powodów. Swego czasu prezydent Klimek odmawiała ujawnienia informacji o zarobkach swojego doradcy. Dopiero po przegranych w sądach urząd upublicznił informacje. W poprzedniej kadencji, jak wskazują lokalne media, doradca Klimek inkasował, zatrudniony na 3/4 etatu, ponad 8,1 tysiąca złotych brutto. Samo wynagrodzenie prezydent, jako organu władzy wykonawczej w gminach, jest w pełni jawne. Widnieje ono w corocznych oświadczeniach majątkowych. Nie inaczej było w Ostrowie Wielkopolskim. Obniżyli podstawę, dołożyli w dodatkach sęk w tym, że radni musieli dostosować wynagrodzenia włodarza miasta do nowej ustawy rządu PiS. Wynagrodzeń wójtów, burmistrzów, prezydentów, starostów i marszałków województw. Jeszcze w poprzedniej kadencji prezydent Klimek zarabiała ponad 12,3 tysiąca Złotych. Po obniżce prezydent Ostrowa miała ustalone wynagrodzenie łączne na kwotę ponad 10,5 tysiąca złotych. Nie wliczano w to premii rocznych, z reguły włodarze nie przyznają sobie nagród, a podwładnym, ani nagród jubileuszowych. Wynagrodzenie prezydent przedmiotem dyskusji na ostatniej sesji. Pensja prezydent Klimek stała się przedmiotem szerokiej dyskusji. Jak podaje serwis WLKP24.info, wynagrodzenie zostało utrzymane na poziomie 10,5 tysiąca złotych brutto. Klub PiS nadmieniał, że te środki są zbyt niskie, gdyż sąsiedni burmistrzowie, a nawet wójtowie mają większe uposażenia niż włodarz blisko 70 tysięcy miasta. Inni wskazywali, że prezydent Warszawy ma bardzo podobne pieniądze, a odpowiedzialność nieporównywalną. 10,5 tysiąca plus pensja 13, to uczciwa pensja dla pani prezydent, komentowała jedna z radnych Koalicji Obywatelskiej w Ostrowie Wielkopolskim. Wszyscy radni byli zgodni co do utrzymania pensji prezydent Klimek na tym samym poziomie. 23 z nich zagłosowało za takim wnioskiem. Na tę kwotę składa się wynagrodzenie zasadnicze w wysokości 5000 złotych, dodatek funkcyjny 2,1 tysiąca złotych, dodatek specjalny 2,84 tysiąca złotych oraz dodatek stażowy w wysokości 20% wynagrodzenia zasadniczego, ok. 1000 złotych. Razem daje to kwotę ponad 10,9 tysiąca złotych brutto.